Halo, ja jestem Naimad, witam was bardzo serdecznie, na Little Naimad, P L G Skonn i tego typu tak dalej. E, mam strasznie mało czasu, a mamy strasznie dużo rzeczy do omówienia. Po pierwsze zapomniałem o zrobieniu zerowego odcinka, w którym omawiam sobie wszystkie te... Yy, kurde! Gdzie omawiam sobie wszystkie drużyny, omawiam sobie, jak będzie wyglądać najważ-, yy, split. No to szybko najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, teraz będziemy mieć trzy splity: zimowy, wiosenny i letni. Każdy split będzie podzielony na trzy fazy. Fazę zasadniczą, jakąś fazę grupową oraz potem fazę playoffową. Na razie mamy fazę zasadniczą, czyli znaną nam y, wszystkim B O jeden, pięć meczy na dzień, tylko że będą one trzy dni w tygodniu, czyli w sobotę, niedzielę oraz poniedziałek. E, no i wtedy, po tym jak wszystkie drużyny zagrają na siebie, mamy odsunięcie dwóch najsłabszych drużyn, przechodzą osiem najlepszych, one są rozdzielone na dwie grupy, z dwóch grup wychodzą dwie najlepsze drużyny. E, na jakiejś tam zasadzie, której nie do końca pamiętam, to jest jakiś system B O trójek, e, tak w końcu będziemy mieć B O trójki, no i potem te drużyny, e, będą na siebie walczyć, te, które wygrają, będą grać ze zwycięzcami, przegrani z przegranymi, e, przegrani, jeśli jeszcze raz przegrają, to chyba wtedy odpadają, albo mają wtedy mecz ostatniej szansy, jakoś tak to działa. No ale generalnie ci, co przegrają chyba dwie albo trzy B O trójki pod rząd, zostaną odpadnięci z gry. Tak w skrócie to wygląda. No i jeszcze tam była punktacja, punk-, punktacja. Punktacja w zasadzie się nie zmieniła, ale na razie jest to, że ci, co, e, będą mieć najwięcej punktów, albo zwycięzcy, e, wiosny, pójdą jako nasi reprezentanci M S I, a później będziemy mieć, e, właśnie sezon letni oraz y, Let's Finals. Na czym to będzie polegać? To będzie sześć najlepszych drużyn i będą one walczyć w znanej nam formule B O piątek i tak dalej. Mamy tutaj oczywiście jeszcze składy, e, których, e, sobie te, e, będziemy, nie będę omawiać, ale szybko je po prostu przedstawię. Okej, zatem dla G dwa to będzie Broken Blade, Yike, Caps, Hans Sama oraz Mikyx. Dla ASTRALIS to będą z kolei Finn, sto trzynaście, Dajor, Kobbe i JeongHoon. Dla teamu B D S to będzie Adam, Sheo, Nuclearint, Crownie oraz Labrov. Dla S K Gaming to będzie Irrelevant, Markoon, Sertuss, Exakick, D O S. Dla X L Gaming będzie to Odoamne, Odoamne, Xerxe, Vetheo, Patrik, Targamas. Dla Fnatic to będzie Wunder, Razork, Humanoid, Rekkles, Rhuckz. Dla teamu Heretics to będzie Evi, Jankos, Ruby, Jack Spectra, Jack Spectra i Mersa.
Dla Koi, czyli Rogue, Szygenda, Marlang, Larssen, Comp, Trymbi oraz dla Mad Lions będzie to Chasy, Elyoya, Nisqy, Carzzy i Hylissang. Dla teamu Vitality będzie Photon, Bo, Perkz, Neon, Kaiser. No i to z grubsza tyle. I przeszedłem od razu do, z grafiką do tego, tego, tego. Mm, dnia drugiego, bo nie mogłem znaleźć nigdzie grafiki odnośnie dnia pierwszego, bo im się dziwnie zmienił format teraz tych, tych infografik i tak dalej. Dobrze, w pierwszym meczu mieliśmy G dwa na Excel, G dwa wygrało, Excel wyglądał bardzo średnio, chociaż w tym meczu nie było to aż tak źle drużyny, widać było, że walczą na w miarę równym poziomie, G dwa na, natomiast bardziej ogarniało macro game, no i G dwa finalnie potem wygrało. Potem mieliśmy Koi na B D S, Koi po prostu B D S zmiażdżyło, B D S nie miał co powiedzieć, Szygenda oczywiście nie miał najprostszej gry, bardzo ciekawie według mnie grał Sheo. Sheo to jest dobry jungler, jak zwykle B D S ma dobrych junglerów, tylko czy ten akurat młody zawodnik podoła wyzwaniu udźwignięcia tego całego B D S. Potem mieliśmy ASTRALIS na Heretics i to był dziwny mecz. Heretics różnie tutaj wyglądało, ASTRALIS czasami chyba miał przewagę, jeśli się nie mylę, ale finalnie wygrało Heretics. Oczywiście musiałem trochę to oglądać z zapartym tchem, ale finalnie Heretics wygrało. Potem mieliśmy Mad Lions na S K Gaming. Mad Lions po prostu pokazało super silną y, dominację, nie motywację, chociaż zmotywowani do zwycięstwa powinni też raczej być, bo ich ostatni występ na Mistrzostwach Świata nie należy do najlepszych. Potem mieliśmy ostatni mecz pierwszego dnia, czyli Vitality na Fnatic. Vitality tutaj zmieściło po prostu Fnatic. Fnatic nie mogło się odnaleźć, Vitality wygląda bardzo ciekawie, Perkz gra bardzo dobrze. Wydaje mi się, że ogólnie cała drużyna dobrze z sobą współpracuje. Uważam, że Kaiser jest dosyć ważnym i silnym fundamentem, tak samo jak Bo, ponieważ ubezpieczają Perkza wtedy, jeśli trzeba. No on jest takim A D carry, który nie jest gwiazdorem, ale potrafi zrobić to, co do niego należy. No i teraz mamy dzień drugi, czyli tą infografikę, którą e, mamy. S K Gaming na B D S. Zaskoczenie! Wygrało B D S. Dlaczego? Bo S K Gaming to, nie wiem, debile, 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 może debile, nie wiem, nie jestem pewien. Dziwnie wyglądał ten mecz, bardzo dziwnie wyglądał ten mecz, ale B D S go wygrało. I to jest źle, bo chodziły plotki, że S K Gaming powinno y, dostać budżet, żeby móc walczyć, żeby wejść z powrotem na top dwa E U. Co jest trudne i powiedzmy sobie szczerze, niemożliwe. I z tym składem, który mieli, również to było niemożliwe. Irrelevant, Markoon, Sertuss i tak dalej. Oni nie wyglądają na top dwa Europy. Oni są takim top pięć, top sześć, top siedem Europy, ale jeżeli przegrywasz na B D S, to jest to tragedia. B D S wyglądał dobrze, Sheo jak, za, jak zwykle do pochwalenia, skutecznie zasłania wady Adama, który może wybrzmiewać tak jak chce, tak jak powinien. ASTRALIS na Mad Lions tutaj nie ma żadnej niespodzianki, Mad Lions po prostu niszczy ASTRALIS, ASTRALIS próbował się bronić, ASTRALIS nie mogło się obronić, Mad Lions po prostu jest skuteczne, Nisqy jest w formie, Elyoya jest w formie, Chasy jest wykorzystywane to, że to jest świeży nowy rookie gracz w L E C.
I przeciwne drużyny lubią to wykorzystywać. Chelsea czasami pada sobie ofiarą, ale na ogół nie jest źle. Co mogę powiedzieć o Carzym i Hylisangu? Hylissang na pewno jest bardzo aktywny na mapie. Carzzy e, nie jest takim zawodnikiem, który zawsze gdzieś wszędzie będzie tam, gdzie powinien, ale jeżeli tam jest, to powinien robić to, co do niego należy. O co mi chodzi? Bo powiedziałem masło maślane. Carzzy to jest ten typu, tego typu zawodnik, który przeważnie w takich fazach grupowych, fazach zasadniczych za bardzo nie pokazuje swoich atutów. Swoje atuty pokazuje dopiero w playoffach. I tak jest i ponownie nie widać za bardzo tego Carzzy'ego. Oczywiście robi on obrażenia i wtedy jak już się wystakuje w farmie, to robi to, co do niego należy. No i na razie to dla Mad Lions wystarczy, bo Elyoya może grać do Niskiego, chociaż Niski bardziej woli, nie powiem tyle co supportować, co być tym drugim u boku. I może grać do, też, również do tego Carzzy'ego, bo Carzzy potrzebuje trochę, żeby być do przodu, nie lubi, nie umie do końca robić przewagi z niczego. No i Chazzy jest rookie, fokusują się na niego, ale Elyoya go wspiera i jest na razie dobrze. Jeżeli Chazzy się potknie, to Elyoya spróbuje nadrobić to, co się wydarzyło. Vitality na Team Heretics, po prostu Team Heretics nie miało nic tutaj do dopowiedzenia. Vitality znowu dominacja genetyczna, Ruby trochę powiedzmy, że zintował, ale nie było jakiejś tam dużej tragedii. Excel na Koi. Koi wyg- wyglądało nieziemsko, Koi wyglądał wspaniale, Excel wyglądał fatalnie. Excel to... nie wiem, co mogę... Potrzebują zmiany, potrzebują czegoś nowego. Po prostu, no nie wiem, to nie wypala. To, co oni zrobili, nie wypala. Odoamne, Xerxe, Vetheo, Patrik, Targamas. Nie wiem. Nie wiem, co mogę o nich powiedzieć. Po prostu to z jakiegoś powodu nie działa. Nie wiem, o ile to jest wina botlane'u, a ile jungli, bo wydaje mi się, że Vetheo też nie pokazuje tych atutów, które pokazywał w Misfits Gaming. Jest to trochę problematyczne dla Excel, bo wtedy zostaje ci tylko Patrik do grania, a Patrik nie jest również w piku swojej formy. A Xerxe wydaje mi się, że dobrze wyglądał tylko na tle ASTRALIS, ponieważ ASTRALIS nie miało dobrych i doświadczonych graczy. No Kobe był doświadczony, ale nie był jakiś wybitny. A tutaj Xerxe nie wygląda aż tak dobrze. Oczywiście Excel nie spowalnia Excel w jakimś tam stopniu, ale po prostu nie mają do czego grać. I bycie niespowalnianym już jest za mało na L E C, a tym bardziej na Koi, której gra nieziemsko. Szygenda jest dobrym toplanerem, nie jest może takim solidnym jak Odoamne, chociaż pokazywał się jak na razie z dobrej strony. Malrang jak zwykle jest Malrangem, Larson jest bardzo dobry, Comp i Trymbi nadal grają nieziemsko, nadal to jest jeden z top trzy powiedzmy botlane'ów L E C. Potem mieliśmy mecz Fnatic kontra G dwa. I to jest, uważam, bardzo e, dobry Nie powiem, że to jest dobry przykład potęgi europejskiej, bo Fnatic tutaj zagrał fatalnie. Oczywiście G dwa miało tą swoją fajną akcję w czwartej minucie, kiedy zrobili trzy fragi i to ich na pewno przyspieszyło. Tylko Fnatic nie wiedziało po tym, co na to odpowiedzieć. Uważam, że Razork nie jest aż tak dobrym junglerem. Oczywiście, jeśli odpali, jeśli jest w piku formy, okej, to jest bardzo dobry. Ale normalnie Razork daje z siebie trochę za mało. Wunder bardzo stara się prowadzić grę do przodu. Stara się, aby top lane nie był mm, punktem uwagi, żeby trzeba było go jakoś korygować, więc daje spo, po, spore pole do popisu reszcie Fnatic. Tylko reszta Fnatic, nie Humanoid, broń Boże, tylko Rekkles oraz Lux kompletnie sobie nie radzą w grze. Nie czuć między nimi aż takiej synergii, ich movementy są losowe. Rekkles nie jest tym strzelcem, do którego Fnatic się przyzwyczaiło grać, a przyzwyczaili się grać do solidnego, aczkolwiek agresywnego Upseta. Rekkles taki nie jest. Rekklesowi wiele brakuje. I no i dlatego G dwa wygrał na Fnatic. Potem mamy Heretics na S K Gaming. Heretics tutaj kompletnie się posypało, S K Gaming wygrało. To, co się tutaj działo, ja myślę, że to w ogóle nie powinno mieć, e, mieć miejsca. To był dziwny mecz. No ile S K Gaming sobie zasłużyło na to zwycięstwo, to widać było, że Heretics, no przykro się na to patrzyło. Oczywiście ja bym stawiał między tymi drużynami jakiś znak równości, bo nie uważam, aby jedna lub druga drużyna była znacząco odstawająca od drugiej drużyny. Uważam, że zbudowały w miarę podobne rostery, aczkolwiek wydaje mi się, że jak na razie jest tutaj robiony jungle diff, chociaż zobaczymy, bo Jankos na razie nie wybrzmiewa tak samo jak w G dwa, nie ciągnie Heretics tak samo jak G dwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no więc trochę ciężko. B D S na Excel. W końcu Excel wygrał swoją pierwszą grę. Jakby przegrali na B D S, to by było naprawdę tragicznie. To by było bardzo, bardzo źle. Oczywiście B D S na początku wygrywało, ale na szczęście B D S to są niezbyt inteligentni i dobrzy w makro gracze, co Excel to wykorzystało. Excel zaczęło zdobywać Drake'i, zaczęło zdobywać Soule, e, Barony oraz Elder Drake'i i to jak najbardziej na plus. Tylko no właśnie te early game'y, które są poważnym ich problemem, zaczynają być takim Mad Lions z wiosny dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tylko problem w tym, że reszta kompetytyw-, kompetentnych drużyn, jeżeli już się czegoś uczepi, jeżeli już coś złapie, to nie odda tak łatwo przewagi jak B D S. I Excel ma z tym ogromny problem. G dwa na ASTRALIS byłoby tragicznie, gdyby G dwa po tych W swoich dwóch poprzednich wspaniałych grach przegrałoby na Astralis. No i na szczęście nie przegrali i uratowali swój honor. Nie wiem, co tutaj mam dokładnie opisać, bo szczerze nie oglądałem tego meczu, tak jak tych trzech następnych, ale G dwa jest solidne. G dwa jest top trzy Europy. Czy tego wszyscy chcecie, czy nie? A Astralis jest na samym dnie. Czy ta gra pokazała, że G dwa jest na samej górze? Nie, to po prostu rozwalili słabeusza z dołu tabeli. To tyle. I Koi na Fnatic. Powiem wam, że to był banger totalny. Szczerze też nie oglądałem tego meczu, ale wynik mnie bardzo, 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 bardzo mocno zdziwił. No dobra, coś tam oglądałem, ale tak szczerze nie pamiętam do końca. Ale Fnatic wygrało! Co się stało? Halo, Karthus! Rekkles i Rhuckz zaczynają dobrze grać? Co? Co, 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 co? Jak Koi mogło zintować na Fnatic? Nie wiem. Moim jedynym logicznym wyjaśnieniem tej zaistniałej sytuacji jest to, że nie wiem, Koi musi raz przegrać na Fnatic i G dwa i Mad Lions. To, to jest taki mus, nie? Jakby Rogue może być najlepsza, ale raz musi przegrać na G dwa, raz na Fnatic i raz na Mad Lions. Nieważne w jakiej są formie. Oczywiście poprzedni rok trochę łamał te zasady, ale chyba stopniowo powracamy do tych zasad i tak dalej. No i ostatni mecz, Mad Lions kontra Vitality. Byłem bardzo smutny oglądając ten mecz. Na szczęście nie oglądałem go na żywo, ale no, w sensie trochę chyba na żywo, ale nie jestem pewien. No, w każdym bądź razie, Mad Lions się pospało. Vitality wygląda genialnie. Vitality wygląda tak, jak się kreowali w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli na ten super roster. Dopiero teraz super roster staje się super rosterem. Potrzebowali Kaisera, potrzebowali nowego leśnika, potrzebowali nowego toplanera i wow, w końcu im się to udało. Team Vitality w końcu jest super rosterem i rozwaliło Mad Lions. Czy sytuacja ta by się powtórzyła? Jeszcze jeden raz? Tak. Za trzecim razem już my, wydaje mi się, że nie. Mad Lions jest na tyle solidną drużyną, że aż tak łatwo nie powinno oddać następnym razem przewagi. I Vitality, oczywiście, muszę ich pochwalić, bo zagrają bardzo ładnego Lola, grają bardzo ładnie, czuć tą miętę między tymi graczami, mimo że komunikacyjnie to wygląda i brzmi bardzo średnio, bo przypominam, że Poton jest chyba z Japonii, L J L-a, a Bo jest z Korei, więc jest trochę komunikacyjna bariera, ale nie przeszkadza to aż tak mocno teamu Vitality, więc to jest bardzo dobrze dla nich, że to nie wygląda aż tak tragicznie. No i mamy tabelę, gdzie G dwa i Vitality są na prowadzeniu, na trzecim miejscu Koi i Mad Lions, na piątym miejscu mamy Team B D S, Fnatic, S K Gaming, Team Heretics i Excel. No i na samym szarym końcu mamy Astralis. Wow, dziwne, <laughs> dziwne, dziwne. No powiem tak, G dwa spodziewałem się, Koi, że było na trzecim miejscu też możliwe, żebym się spodziewał, Mad Lions tak, trzecie miejsce, tego od nich oczekiwałem. Piąte miejsce, no to nie mówmy, że to jest piąte, tylko że to jest jeden dwa. Dziwne, nie spodziewałem się tego po B D S, chociaż jeżeli mieli na kogoś wygrać, to właśnie na S K Gaming.
Czy oglądając te mecze z trzech dni moglibyśmy już obstawić, kto na pewno odpadnie z tego turnieju? Na pewno odpadnie ASTRALIS. Jest na to dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans. Nie wierzę, żeby ten skład mógł się podnieść. Ten skład jest słaby, ten skład nie ma dobrych graczy. Umówmy się solidnie, że nie ma dobrych graczy. Jest Finn, jest Jeonghun, ale to wszystko. To te dwie postacie to są zalety tej kompozycji, reszta nie są solidnymi graczami. Team Excel wydaje mi się, że jeżeli się nie ogarnie, to będzie mieć problem, bo Team Heretics i S K Gaming oczywiście nie są najlepsi i oczywiście mogą mieć lekkie problemy na lepsze drużyny. Mogą mieć ogromne problemy, ale wydaje mi się, że mają early game trochę lepszy, mają trochę lepszy, lepszych i zadziornych graczy niż Excel. Więc tak to na razie wygląda. Wydaje mi się, że Markoon jest lepszy od Xerxe, wydaje mi się, że Jankos jest lepszy od Xerxa, e, Irrelevant czy jest lepszy i e, Evi od, e, od kogo? Irrelevant i Evi, czy są lepsi od Odoamne? No nie powiedziałbym tego. Na pewno to są dobrzy zawodnicy. W ogóle Irrelevant to taka dosyć ciekawa persona, bo nagle wzięła się znikąd w Misfits Gaming, grała dobrze, e, nie spowalniała Misfits Gaming, powiem nawet więcej, coś im dawał. S K Gaming nie widać już, że to wszystko to, co się działo, to była zasługa Misfits, tylko faktycznie Irrelevant potrafi grać w grę, potrafi coś tam osiągać, tylko no jest ten problem z Irrelevantem, że czasami się trochę zapomina, czasami rzuca się w wir walki tak bez niczego i w ogóle. No i mamy e, tydzień drugi, dzień pierwszy, e, mamy e, grafik, że tak to nazwę. Mamy Vitality na ASTRALIS, Fnatic na B D S, Heretics na Koi, S K na G dwa i Mad Lions na Excel. Co ja bym tutaj obstawił? Na pewno wygra Vitality na ASTRALIS. Nie widzę tutaj żadnego scenariusza, gdzie ASTRALIS mogłoby wygrać. Chociaż tak szczerze ten mm, pierwszego i drugiego może dnia poziom lecowy nie był taki wysoki. Było widać raczej drużyny, które losowo obijają sobie mordę i ta, która będzie wygrywać na końcu, wygra grę. To nie było widać w tym jakiegoś super niesamowicie przemyślanego planu. Oni po prostu się napotykali, jeżeli czuli większe zagrożenie, to odchodzili, jeśli nie, to szli się naparzać. Ci, co mieli więcej golda, mieli przewagę, ci, co mieli przewagę, no, czuli się bardziej pewnie na mapie, ale finalnie i tak najważniejsze były teamfighty na koniec gry i one najwięcej w zasadzie znaczyły, bo wcześniej to było tak, że e, nie wiem, typu to pierwszy mecz G dwa na Excel, nie? G dwa wygrywa, potem Excel wygrywa, potem G dwa wygrywa, potem Excel wygrywa, potem G dwa ma większe zwycięstwa, Excel ma mniejsze zwycięstwa, G dwa trochę wygrywa, Excel próbuje ich dogonić, ale G dwa ich tak pacnie, jak komara. I tyle. Więc Biorąc pod uwagę to, co się działo pierwszego i drugiego dnia, jestem w stanie uwierzyć, że ASTRALIS może na kogoś wygrać, ale nie wydaje mi się, aby to było Vitality, chyba żeby mieli bardzo, bardzo koszmarny dzień i nie potrafili się dogadać. Ale gdyby grali tak jak w tym tygodniu, to Vitality. Fnatic na B D S. Wow, to jest, będzie mecz coin flipowy. Ja chcę zobaczyć B D S. Nie no, Fnatic jest bardziej kompetentną drużyną, Fnatic jest bardziej doświadczoną organizacją, ale Fnatic nie ma najlepszego momentu. Jednakże wiedzą, że są w krytycznej sytuacji i zrobią wszystko, aby wygrać. Więc wydaje mi się, że meczu na B D S nie odpuszczą. Heretics na Koi. Powiedzmy sobie szczerze, że Heretics nie jest organizacją, która będzie w stanie zawalczyć na równym poziomie z Koi. To, co się wydarzyło przeciwko Fnatic, uważam za wypadek, który nie miał miejsca. Miałem wtedy klapki, więc to dosyć dosłownie, bo nie oglądałem tego meczu, więc będę się powoływał na to, co widziałem od Koi wcześniej. A więc Koi wygra na Heretics. Uważam, że Jankos, o ile jest dobrym zawodnikiem, o ile Heretics nie są złymi zawodnikami, którzy potrafią rozgrywać grę na mapie, którzy potrafią mieć więzy ze sobą, dobrze rozgrywać teamfighty, dobrze się w miarę pozycjonować, to upadną od makrogame'u Koi i upadną od ich przebojowości i od tego, jak solidnymi zawodnikami są. Pamiętajmy, że wszyscy, nawet Szygenda, biorąc pod uwagę to, że grał wcześniej w Team Vitality, to są bardzo solidni i doświadczeni zawodnicy, a Heretics wręcz przeciwnie, tam tylko Jankos jest doświadczony, ale sam Jankos nie wygra na Koi. Jankos nie wygrał w finale L E C na Rogue, więc teraz też nie wygra na Koi, będąc w Heretics. S K Gaming na G dwa. Uważam, że G dwa bezprecedensowo wygra. O ile Yike wcześniej mi się nie podobał, to jego ostatni mecz był naprawdę na zadowalającym poziomie. Caps również jest bardzo solidny. Broken Blade również jest bardzo solidny. Uważam, że botlane G dwa jest jeden z najlepszych w Europie na ten moment i nie ma co się oszukiwać, Execute i D O S, mimo że mają werwę młodzieńczą, to nie mogą stawić czoła G dwa. G dwa to jest zbyt taka przebojowa drużyna. Oni z powrotem zaczynają powoli wyglądać jak, ta dru-, jak to G dwa Esports z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mad Lions i Excel. Jak dobrze wiecie, ja zawsze w serduszku mam Mad Lions i tak będzie również i tym razem. A jeżeli miałbym to uzasadnić, uważam, że Nisqy aktualnie lepiej sprawuje się od Vetheo. Uważam, że Elyoya lepiej aktualnie sprawuje się niż Xerxe. Uważam, że Chasy może dawać się wyłapać, ale Odoamne to nie jest typ dominatorski, więc Chasy'emu, jeśli będzie grać w miarę rozważnie, to nie będzie nic grozić. Więc okej, a botlane? Mad Lions uważam, że też mają botlane w top trzy Europie. Powiedziałbym, że aktualnie to jest miejsce trzecie, Koi to jest aktualnie miejsce drugie, a G dwa miejsce pierwsze. No oczywiście możecie sobie szufladkować, pewnie będziecie mówić, że botlane Koi jest lepszy i możecie tak powiedzieć. Ja na razie twierdzę, że G dwa, czyli Hans Sama i Mikyx, są aktualnie bardziej nie przebojowi, ale tacy bardziej kreatywni w zagraniach. I Mad Lions, no <laughs> macie tam Hylissanga, to jest największy przypływ kreatywności. Co oczywiście głupawki też, to pamiętamy, sezon dwa tysiące dwudziesty, Hylissang sobie intuje, ale to, to już nieważne, to było dwa lata temu. Hylissang może nie jest innym człowiekiem, może nadal robić Hylissangowe rzeczy, ale nadal jest tym najbardziej zbliżonym do zachod-, do wschodniego, nie do wschodniego stylu supportów, więc mam duże oczekiwania wobec nich, bo uważam, że Patrik i Targamas, o ile są solidni, takim top pięć, to Mad Lions nadal ma nad nimi przewagę. Więc jeżeli mielibyśmy podsumować linię, Mad Lions ma przewagę moim zdaniem nad Excel. Ale jeżeli mielibyśmy przy, przeanalizować to, jak grają te obydwie drużyny, uważam, że Mad Lions ma wspaniałe early game. E, tutaj biorąc też pod uwagę to, jak grali w zeszłym roku, Mad Lions ma wspaniały early game, którego Excel właśnie w tym momencie nie ma. Trochę się zamienili chyba rolami, chyba. Ale no. E, Mad Lions wspaniały early game, potrafią mieć dobry plan na grę. Elyoya jest na tyle kreatywnym leśnikiem, że potrafi wykreować bardzo dobre sytuacje i potrafi mm, być tam, gdzie potrzebują jego sojusznicy, gdzie wyczuje zagrożenie. E, to samo zresztą Hylissang. Więc uważam, że Xerxe nie będzie mógł aż tak bardzo polegać na gankach. A to właśnie na tym w sumie polegał Xerxe, na tych dobrych gankach i na tym pomaganiu swojej drużynie. Wydaje się, że nie będzie miał aż tak sporego pola do popisu, pola do popisu przeciwko Mad Lions. Vetheo, jeżeli się nie zmieni jego gra, jego styl gry, to będzie mu ciężko po prostu grać Nisqy'ego, bo Nisqy przede wszystkim jest bezpiecznym midlanerem, który dobrze to pokazywał we Fnatic. Jeśli trzeba, w teamfightach robi oro, robi dziwne y, susi momento, ale jest dosyć solidny w swojej grze, y, jeśli chodzi o rozgrywanie linii. Vetheo nie, nie miał przewagi w rozgrywaniu w linii, bardziej w znajdywaniu momentów, gdzie mógł e, albo uciekać, albo zbierać sobie fragi i to było na pewno u niego imponujące.
No i y, rozgrywanie, po, po tym jak już był rozpędzony, rozgrywanie late game'ów oraz middle game'ów i to, jak potrafił różne dziwne rzeczy odwalać. Uważam, że Mad Lions jest na tyle kompetentny, że aż tak V T O nie pozwoli robić różnych y, wspaniałych rzeczy, więc tak, definitywnie zostaję przy Mad Lions. Wybaczcie, Excel, ufałem wam, jak zobaczyłem to na papierze, ale po tym, co zobaczyłem w grze, już wam nie ufam. I to tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie swoje opinie, komentarze, wybaczcie, że tutaj jest taki mały montaż, bo jak już wcześniej wspominałem, nie miałem aż tak tyle czasu, żeby się przygotować. Także za to przepraszam i zapraszam do kolejnego oglądania. Mam nadzieję, że ten odcinek zobaczycie jeszcze we wtorek, jeśli nie, no to najszybciej w środę. No i właśnie będę celował, że moje filmy będą wypuszczane w środę oraz w środę albo wtorki. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.